Marzysz o wyjątkowej przestrzeni? Ten apartament to coś dla Ciebie. 80 metrów kwadratowych powierzchni zaprojektowanej przez architekta i wykonanej z najwyższej jakości materiałów. Styl industrialny w najlepszym wydaniu. Posadzki z mikrocementu i drewna. Stalowy blat wyspy kuchennej. Przeszklona ścianka gabinetu. Miedziane detale, a nawet elementy betonowe, jak umywalka na wymiar. Oświetlenie podkreślające loftowy charakter, a do tego wysokiej klasy sprzęt RTV i AGD. Dbałość o detale i wyjątkowy klimat. Ulokowany na najwyższym piętrze apartament zapewnia ciszę i prywatność. Dodatkowej przestrzeni dodają mu położone po dwóch stronach duże tarasy. A lokalizacja idealna. Spokojne, zamknięte osiedle na Bielanach, blisko terenów zielonych. Świetna komunikacja i pełna infrastruktura handlowo-usługowa. Nie czekaj, ten apartament może być Twój. Umów się na prezentację już dziś.